Cześć wszystkim, witam się z Wami bardzo serdecznie z rana, bo chyba nawet nie ma jeszcze godziny dziewiątej, ale e, dzisiaj dzień w sumie zaczęłyśmy dobrze, zaczęłyśmy go troszeczkę wcześniej. Ja zaczęłam go taka e, wypoczęta i e, z takim nastawieniem, że nie odpuszczam tego dnia. Ostatnio miałam takie dni, kiedy po prostu um, dużo odpuszczałam, machałam ręką i tak sobie powtarzałam, że no potem będzie lepiej. I chyba <laughs> nakręcałam się w tym, sama nakręcałam się w tym, że ten dzień będzie kiepski i tak jakby przekreślałam go dosyć wcześnie, zamiast właśnie spróbować go uratować. A dzisiaj stwierdziłam, no, że hello, hello, sama mówisz, że masz tu i teraz, a tutaj przekreślasz każdy dzień po kolei, więc no coś tutaj mi się chyba nie zgadza. Więc stwierdziłam, że nie przekreślam tego dnia, tylko że mm, staram się, staram się, żeby był fajny i <laughs> jestem po prostu otwarta na to, co ten dzień przyniesie, bo ja jestem też takim człowiekiem, który lubi sobie różne rzeczy tam, wiecie, zaplanować, wypunktować i po prostu tego wszystkiego się trzymać, a kiedy nie wychodzi, no to też gdzieś tam się ten nerw mały e, pojawia. Mm, ja już Wam wspominałam, że kiedy gdzieś tam mi się mój plan rozjeżdża, to ja po prostu wtedy tracę grunt pod nogami, a chyba w życiu trzeba się nauczyć chodzić po różnych gruntach. Tak, tak sobie teraz myślę. Kawka tak z rana stwierdziłam, że sobie zrobię. Lubię czasem po prostu mieć kawę w samochodzie, jak odłożę Lila. No i dobra. Generalnie tak widzę, że troszeczkę odbiegłam od tematu i nie wiem w sumie, czy trzymać się pierwotnego założenia, czy właśnie porozmawiać z Wami sobie tak luźno. W każdym razie tak, ostatnio no coś tak dużo rzeczy mi się, wiecie co, porozjeżdżało. I ja nawet przeglądając sobie tego Instagrama tam sprzed kilku dni doszłam do wniosku, że what the fuck, co się z Tobą dzieje. Właśnie nawet przeglądając te relacje, to ja tam wstawiam dzień dobry z tą kawką, no i w sumie wychodzi na to, że jakby ta kawka jest takim moim, <laughs> moim jedynym głównym zajęciem, a przecież generalnie tak nie jest. I, mm, no i właśnie tak pojawiła się u mnie taka myśl, że co ja chcę powiedzieć, co ja chcę przekazać, jakby z czym do Was przyjść, bo no bo to jest, myślę, taki klucz, który, który bardzo pomaga, nie tylko nawet, wiecie, w tym Instagramie, ale ogólnie chyba w, nawet w tak po prostu w tym życiu codziennym. No i tak, wiecie, siedzę sobie i myślę, z czym ja chcę do Was przyjść, co chcę Wam przekazać, czy chcę Was czegoś nauczyć. Um, I taką moją pierwszą myślą chyba było właśnie to, żeby po prostu wyciskać ten bieżący dzień jak cytrynę. Ja niestety, stety nie mam na swoich profilach jakichś takich treści typowo naukowych, gdzie no sama lubię nie, czasem takie profile, które mówią mi właśnie, jak oszczędzać, jak rozsądnie gotować, co gotować, jakieś takie wiadomo profile przepisowe, ale też właśnie na przykład o wyciąganiu mebli ze śmietnika i odnawianiu ich. Lubię też czasem podejrzeć sobie jakieś tam profile właśnie o zajęciach z dzieciakami. No ale tak, sama takiej wiedzy nie mam, więc no jakby moją <laughs> siłą jest ten dzień codzienny, który teraz prowadzę. I no, sama doszłam do tego, że nie chcę po prostu machnąć ręki na, na ten czas, który mam i chyba jakby z tym chciałabym do Was przychodzić. Tym bardziej też, że w sumie no, zbliżają się wakacje. U nas wakacje będą wyglądały tak, że będę z kompletem dzieci w domu, bo Lila nie, niestety nie może chodzić do przedszkola z tego względu, że ja nie mam umowy. W sumie też taki, takie heheszki, bo byłam właśnie pytana o to, czy pracuję. No ja oczywiście odpowiedziałam, że tak, ja codziennie bardzo ciężko pracuję. Nie wiem w sumie, czy ten taki żarcik sytuacyjny był zrozumiany, czy, czy nie. W każdym razie no ja tam sobie pracuję codziennie bardzo ciężko w taki czy tam w inny sposób. No ale jakby z racji tego, że nie mam takiej klasycznej umowy, to Lila do przedszkola chodzić nie może. Więc będziemy w komplecie. No i oczywiście troszeczkę żałuję, bo boję się delikatnie, że, nam, że Lili gdzieś tam się rozjedzie ten taki rytuał, nawyk chodzenia do przedszkola. Ja nie chciałam jej puszczać przez bite dwa miesiące, ale tak myślałam, że te dwa tygodnie, drugie, druga część sierpnia właśnie, że, no, że pochodzi sobie, przypomni, jak to jest w tym przedszkolu, wiadomo, że tam jest też jakiś rytm dnia, coś następuje po sobie. No ale no trudno, wrócimy do tego wszystkiego we wrześniu. Po prostu trzeba, trzeba będzie jakoś tam w domu spróbować właśnie ogarnąć ten temat. No ale co, no też te wakacje tak mnie troszeczkę mobilizują do tego, żeby właśnie spróbować coś, coś ogarnąć, coś porobić. Bo myślę, że większość osób wie, jak to jest z dziećmi. No, dzieci po prostu muszą mieć atrakcje, bo jak nie mają atrakcji, to zaczynają szukać tych atrakcji na własną rękę, a to niekoniecznie zawsze jest dobrym pomysłem.
E, no i tak sobie właśnie myślę, że może odważę się sama gdzieś z nimi skoczyć, nawet na weekend. Ja y, raczej boję się nieznanego. Taka jestem, że wiecie, niektórzy po prostu w przygodzie mówią hej, chodź tutaj do mnie, a ja raczej, raczej się boję, bo mm, no jestem też osobą dosyć wygodną. Myślę, że dużo osób to zauważyło. E, lubię upraszczać sobie życie, nie lubię sobie komplikować życia, lubię ułatwiacze życia, ale myślę, że w dobie dwudziestego pierwszego wieku dużo osób tak ma. E, no i no co, no boję się, bo wiadomo, że kiedy jest druga dorosła osoba, no to ta druga dorosła osoba gdzieś tam część, e, tych, e, obowiązków, em, po prostu na siebie przejmuje, tak czy inaczej. No ale tak myślę, kurczę, jeśli ja ciągle będę się właśnie uzależniać od tej drugiej osoby, no to koniec końców tak, no lipa z tego wyjdzie, więc no tak myślę, żeby się odważyć, jechać sama. To nie musi być jakaś, wiecie, daleka podróż, ale no tak myślę, że fajnie by było nawet sprawdzić, spróbować, bo często gęsto jest tak, że jak ja czegoś nie chcę, albo czegoś się boję, albo nie jestem przekonana, to okazuje się, że wychodzi to bardzo fajnie. Zresztą przed um, pewną imprezą właśnie tak mówiłam, że mm, nie chce mi się, a wszyscy mi mówili, że im bardziej się nie chce, tym potem lepiej się człowiek bawi. No i tak, muszę przyznać, że miałam parę takich e, przypadków, że faktycznie tak mi się nie chciało, a wychodziło koniec końców super, na przykład poznanie mojego męża. W ogóle nie chciało mi się iść na to spotkanie, a wyszło jak wyszło. Zaraz będą dwa lata po ślubie. E, no i co? No i tak właśnie siedzę i kombinuję, kurczę, a może gdzieś z puszkiem sobie skoczymy, taki wiecie, babski wypad, my dwie kontra trójka dzieci, ale no jakby to wszystko jest, wiecie, takie w mojej głowie jest, e, są plusy, są e, minusy. Mm, no i w sumie tak zachęcana przez różne osoby myślę, że może warto, że warto by było e, spróbować. Tym bardziej też, że mm, ja bym chciała, e, tak wiecie, póki jest ta możliwość, realizować marzenia moich dzieci. No i na przykład jednym z takich marzeń um, Lili, jak któregoś dnia właśnie jechałyśmy samochodem, stałyśmy na przejeździe, bo akurat jechał pociąg, no i Lila mi mówi, że ona chciałaby się przejechać pociągiem. No i tak myślę, no dobra, no możemy jechać tym pociągiem. Sprawdzałam właśnie ostatnio połączenia tutaj do Szczytna. Jest nawet takie po przedszkolu, no i tak myślę, że w sumie no mogłybyśmy podjechać na tą stację, wsiąść do pociągu, zrobić sobie jakiś tam spacer nad jeziorem, jakieś lody i po prostu potem wrócić do domu, czy nawet jakaś pizza może. Chociaż wychodzenie z Nibi gdzieś tam do lokalu na jedzenie to już jest po prostu hardcore. Um, ja też od razu zaraz myślę, że pewnie będzie hałas, będą krzyki, będą płacze, bo dziewczyny lubią sobie dokuczać. I zaraz mam w głowie, że wkurzamy innych ludzi. Mam coś takiego, że ja w pierwszej kolejności myślę, co tutaj ludzie dookoła, jakie mają odczucia. Nie chciałabym zrobić takiej afery, jaka była z Szuszą. Um, ale może, Może. To jest też takie troszeczkę dla mnie wychodzenie z tej mojej takiej strefy komfortu. Ja mam niesamowicie wyrobioną strefę komfortu i um, boję się z niej wychodzić. E, często, gęsto też dlatego, że mm, no, u mnie w rodzinie dużo zwracało się uwagi na to, co ludzie powiedzą, a co ludzie pomyślą. E, I mm, ja przez wiele, wiele lat właśnie działałam tak bardzo szablonowo, że trzeba było być taką osobą wzorową, nie, raczej nie rzucającą się w oczy, bo co ludzie powiedzą, a co ludzie pomyślą, a raczej chciałam, żeby myśleli o mnie jak najlepiej, tak wiecie, że taki po prostu wzór. No ale wiecie, też takie bycie wzorem jest y, męczące, jest też dosyć niszczące, bo człowiek zamiast gonić za jakimiś swoimi pragnienia, pragnieniami, stara się realizować y, pragnienia innych ludzi. W sumie po dziś dzień też ciężko jest mi um, odmówić ludziom. Y, Jak ktoś mi mówi, no, że coś tam, coś tam go boli, uwiera, no to ja zaraz myślę, jak tutaj tą osobę pocieszyć, a też nie zawsze człowiek szuka tego pocieszenia. Czasem po prostu potrzebuje, tak wiecie, zrzucić z siebie ciężar, po prostu wygadać się, a to pocieszenie w ogóle nie jest mi potrzebne. No ale gdzieś tam mam, że jak ktoś się żali, to trzeba pocieszyć, jak ktoś prosi, to trzeba pomóc. Absolutnie nie wolno odmówić. No i właśnie walczę z tą moją strefą komfortu. Bardzo podziwiam i bardzo zazdroszczę osobom, które potrafią powiedzieć nie. No i wiecie, tak, no takie mam zagwozdki, taką moją wewnętrzną walkę, ale z niektórymi rzeczami wydaje mi się, że powoli, powoli idę do przodu takim dużym krokiem. Był, powiem Wam szczerze, tatuaż. To było gdzieś tam, no że, że wiecie, że spora część społeczeństwa źle patrzy na tatuaże, albo inaczej, spora część starszego społeczeństwa tak krzywo patrzy na tatuaże i tak dalej. Zresztą znam też młodych ludzi, którzy powiedzą, że nie, że tatuaże to nie, to jest takie szpecenie się, ale kitam. Zrobiłam sobie tatuaż, generalnie jestem bardzo zadowolona, będzie niedługo tutaj kolejny. Na razie stop, ale zobaczymy, bo ktoś mi powiedział, że wiecie, na jednym zwykle się nie kończy i gdzieś tam to jest e, prawda. Jakiś spam mi tutaj e, dzwonił. Mm, I więc e, tak, pełna taka mobilizacja, żeby coś tam robić, żeby się starać. E, no i kurczę, wybiłam się z rytmu.
Więc tak, no te wakacje właśnie, żeby szukać jakichś tam tych kreatywnych zajęć. Coraz częściej też myślę o takim wyjściu solo, tak zwane solo date, gdzie we mnie niby jest takie pragnienie, taka chęć, nawet wiecie, spróbowania, poznania, bo dużo osób jest zadowolonych właśnie z takich y, randeczek z samym sobą. Niektórzy mówią, że to jest totalnie nie dla nich. Ja nie wiem, bo y, nie próbowałam. Parę razy właśnie było coś takiego, że, ym, że wyjdę, że zobaczę, sprawdzę, tak pobędę sama ze sobą, zrobię to, co chcę, w swoim własnym tempie, w swoim własnym rytmie, bez jakiegoś tam tłumaczenia. Ale za każdym razem gdzieś tam w głowie mi świeciło, że no nie, no może się odezwij, a może jednak Kuba pojedzie, no tak może być dziewczyn, a tu matka egoistka. No i rezygnowałam. A to jest no tak, takie, takie moje pragnienie właśnie spróbowania, sprawdzenia. E, I kombinuję właśnie. E, boję się troszeczkę tej samotności, bycia, wiecie, tylko ze swoimi myślami, z tym, że nie, ja w końcu nie będę wiedziała, co ja mam ze sobą robić, że będę się nudzić z samą sobą. Gdzieś tam mam właśnie takie myśli, że no po prostu będę się nudzić, no bo co ja mam, kurczę, sama robić. Ale no właśnie też spotkałam się z taką opinią, że ta nuda może być przez chwilę, że jak już tak człowiek dojdzie do tego, że jest sam i że może robić co tylko chce, to potem już idzie. Są w ogóle ludzie, którzy sami, sami jeżdżą na mm, wakacje, na parę dni, gdzie są tylko i wyłącznie sami ze sobą i też mówią, że to jest w ogóle doskonała okazja, żeby poznać siebie, swoje potrzeby, jakieś takie swoje wybory, no bo wtedy człowiek wybiera jakby sam dla siebie wszystko, ale że to jest też super okazja, żeby w ogóle obserwować świat i żeby poznawać ludzi. Że jakoś tak właśnie to bycie w pojedynkę otwiera człowieka na przeróżne y, doświadczenia, na różne rozmowy. Jestem ciekawa, może na wakacje ym, takie samodzielne bym się nie zdecydowała, ale no właśnie to, takie wyjście. Może, może, może. E, co jeszcze miałam Wam powiedzieć? E, miałam właśnie z tyłu głowy tą myśl i... E, a, wiem. E, gdzieś tam właśnie pojawił się wcześniej ten film, z, gdzie ja mówiłam o tej suszarce. E, I ten film, e, albo inaczej, podzielone opinie bardzo przypomniały mi o takim fakcie, który kiedyś był dla mnie takim mega stoperem. A mianowicie, wiecie co, ja bardzo bałam się mieć inne zdanie niż ktoś inny, bo to było takie, wiecie, że jeśli, nie wiem, ja powiem, że lubię lody czekoladowe, ktoś mi powie, że nie lubi czekoladowych, tylko woli śmietankowe, to to będzie taki punkt, przez który ktoś uzna, że mnie nie lubi.
Głupota taka, nie? Ale no właśnie we mnie był często taki lęk, że gdzieś tam się z kimś poróżni i to już sprawi, że nasza znajomość totalnie się rozleci, no bo to jest priorytet, prawda? Jakaś taka głupota w znajomości. Ale naprawdę ja się y, kiedyś bardzo, bardzo tego bałam. Czasem to do mnie wraca, wiecie co, że właśnie rozmawiam z kimś, ogólnie jest super fajnie i nagle pojawia się ten moment, że gdzieś tam się te nasze opinie rozjeżdżają. I co teraz? Mnie właśnie to tak um, stopuje. Już nie wiem, czy mogę dalej prowadzić rozmowę. Czy wszystko między mną a tą drugą stroną jest dalej w porządku. E, I to jest generalnie głupota, nie? Bo ja wiem na przykład, że ktoś mnie nie przekreśli przez to, że na jakimś, w jakimś takim drobiazgu się różnimy. Zresztą wydaje mi się, że też w jakiejś takiej ważniejszej rzeczy można mieć odmienne zdania, odmienne spojrzenie i to jakoś tak no nie, nie przekreśla tej relacji, ale tak mi się właśnie to przypomniało, że no, że kurczę, no, no taka rzecz nie do przeskoczenia. No ale właśnie czasem tak mam, że w rozmowie, mm, kiedy następuje ten moment takiego poróżnienia, y, ciężko jest mi jakoś tak dalej rozmawiać. No i tak, generalnie ja miałam nagrać <laughs> dzisiaj film o takich właśnie moich planach na lato. W sumie troszeczkę zahaczyłam o ten temat, ale bez podania konkretów. No ale tak jakby podsumowując, chciałabym się właśnie odważyć, tak? Wykorzystać potencjał, nie machać ręką, nie rezygnować, tylko, no właśnie, tylko działać. Czasem mam też wyrzuty sumienia, że może za mało kreatywnie poświęcam, spędzam czas w zasadzie z dziewczynami, bo ja pod tym kątem jestem mega nudnym człowiekiem. Ja, wiecie, mogę układać puzelki, bo puzelki jakby mają swoją harmonię, ma z tego powstać konkretny obrazek. Um, lubię czytać z nimi książki, no i gdzieś tam bawić się tymi naklejkami na zasadzie jakichś tam zadanek, że wiecie co gdzie tam pasuje, nie wiem, no tego typu rzeczy. Um, I dla mnie właśnie fajne są takie te poukładane <laughs> zabawy i mój mąż czasem mówi, że e, daj im się pobawić po swojemu, może one właśnie wolą w ten sposób. I to jest dla mnie takie trudne <laughs> czasem do przeskoczenia. E, no ale dobra, e, być może właśnie ta zabawa w ich sposób będzie tą najfajniejszą zabawą i może ja obudzę w sobie mm, moje wewnętrzne dziecko, z którym czasem mam, w sumie często mam kiepski kontakt, gdzieś tam wkraczam, raczej wkraczam w Jakby w, ta moja dorosła strona mówi mi, co mam robić, bo tutaj, no wiecie, trzeba być odpowiedzialnym, trzeba być obowiązkowym, trzeba jakoś tam, wiecie, najpierw ogarnąć to, co ważne, a dopiero potem znaleźć czas na tą zabawę. A może właśnie powinno być na odwrót? Nie wiem, gubię się czasem w, w tym wszystkim, co tutaj powinno być ważniejsze, jak to wszystko pogodzić. No i czasem siadam wieczorem i, i wiecie, i tak człowieka atakują te takie niedociągnięcia, braki z danego dnia właśnie, albo tutaj, nie wiem, pranie nie jest poskładane, albo tutaj coś leży bałagan po zabawie na podłodze, no ale też miałaś się jakoś tam pobawić z dziewczynami, ale w końcu się nie pobawiłaś, albo nie było, nie wiem, ekstra książeczek, albo nie było jakiegoś tam malowania. I naprawdę czasem właśnie tak siedzę i tak mnie atakują te, te braki. I jest mi ym, przykro właśnie przez to. Myślę właśnie, jak to by było na przykład, gdybym wstawała dużo wcześniej, nie wiem, na tą godzinę wcześniej i wtedy właśnie nadganiała jakieś tam e, kwestie związane z bałaganem, z, nad, z rozpakowaniem zmywarki, z poskładaniem tych ubrań, czy wtedy byłoby lepiej. Y, ale gdzieś tam mam z tyłu głowy taką myśl, że jeśli ja się obudzę, no to prawdopodobnie dziewczyny też się obudzą, więc wtedy, wiecie, sprzątanie z nimi to jest tak naprawdę generowanie nowego bałaganu. No i no. Wiem, że nie można być względem siebie jakoś szczególnie krytycznym, bo jesteśmy tylko ludźmi, też mamy jakąś tam siłę przerobową, ale no gdzieś, gdzieś czasem tak mi się wydaje, że, no, że chcemy być tacy, może nie idealnie, ale nie idealni, ale przynajmniej dobrzy w, w tym życiu takim, w tej codzienności. No ale nie da się, nie da się. Yy, też Wam tak powiem, bo yy, no dużo osób yy, mówi mi, że jestem dobrze zorganizowana, gdzie ja raczej się z tym nie zgadzam, nie, nie czuję się zorganizowana, u mnie czasem to jest po prostu, wiecie, taka, takie dryfowanie na tej fali takiej. Staram się jakby tam pewne punkciki takie obowiązkowe wypełnić, ale no właśnie, jak patrzę na innych, gdzie to jest generalnie błąd, z którego ja zdaję sobie sprawę, to wydaje mi się, że jednak ludzie lepiej ogarnęli tą kwestię zorganizowania, no może nie wiem, ustawiania priorytetów. I, no i czasem chciałabym dogonić jakiś tam swój ideał, bo, bo, no bo myślę, że może wtedy po prostu byłoby lepiej, byłoby wygodniej i mi, i dziewczynom, i Kubie, że wiecie, każdy jakoś tak skorzystałby na tym. A no i w sumie powiem Wam właśnie taką ciekawostkę, taki żarcik, bo tam któregoś dnia rozmawiamy Nie, ja tak zaczęłam temat, no i właśnie pytam mojego męża, jakie są moje mocne strony, bo tak się zastanawiałam wtedy nad pracą. No i tak pytam mojego męża, jakie są moje mocne strony. No i mój mąż ogólnie najpierw powiedział, że dobrze gotuję, a potem właśnie, że jestem zorganizowana. <laughs> Gdzie ja tak, wiecie, słucham, że jestem dobrze zorganizowana i zaczęłam się śmiać. Ale potem spotkałam, podziela, podzieliłam się w ogóle tą historią z koleżanką i koleżanka powiedziała, że w sumie skoro mój mąż mnie tak widzi, to może tak faktycznie jest, tylko ja nie chcę spojrzeć na siebie jego oczami. Tak, czasem mam taki chaos w głowie, że sama za tym wszystkim nie nadążam, wy pewnie zresztą widzicie, ale to jest... Ja mam teraz taki etap w życiu, kiedy mocno tak jakby szukam siebie. Niektórzy odnaleźli siebie lata temu, inni są ciągle na, w etapie tego poszukiwania. Niektórzy pewnie nigdy siebie tak naprawdę nie odnajdą, ale ja też nie wstydzę się tego, no, że szukam siebie. Szukam tego, co jest dla mnie najlepsze, szukam w balansu jakiegoś takiego, um, sprawdzam, co mi leży, co mi nie leży, co, co jest dla mnie bezpieczne, co nie jest dla mnie bezpieczne, więc no stąd też czasem właśnie te moje takie wewnętrzne rozterki, ale no jakby mam kilka takich tych swoich założeń, których staram się trzymać, staram, ale niekoniecznie zawsze mi to wychodzi. No i jakby w tym kierunku próbuję iść, czyli właśnie tego wyciskania dnia. Wiadomo, że nie tylko tych ciepłych, ale w, z każdego dnia. No właśnie to nieporównywanie się, chociaż no tak jak wcześniej wspomniałam, czasami idzie tak, że, no, że człowiek chciałby, bo myśli, że po prostu będzie, będzie lepiej. No i jeszcze dla mnie taka mocna lekcja właśnie, żeby nie, nie bazować na tak zwanym pierwszym wrażeniu, bo ono bywa tak mylące, że to jest szok i potem tak wstyd się robi, że ktoś, ktoś tak ocenił człowieka na, na podstawie, nie wiem, jakiejś tam pojedynczej rozmowy czy samego spojrzenia, okazuje się, że rzeczywistość jest jakby zupełnie, zupełnie inna. Dobra, kończę. Idę jeść śniadanie, bo już jestem niesamowicie głodna. No, tak to właśnie u mnie bywa. Dzięki Wam bardzo serdecznie za uwagę. Do zobaczenia.